Dzień dobry, chciałbym dziś przedstawić, jak się segreguje prawidłowo śmieci. Do bio, czyli brązowego, wrzucamy kwiaty, ogryzek od jabłka, nie wrzucamy karmy dla zwierząt oraz kości. Do papieru, czyli do niebieskiego, wrzucamy gazety, karton, nie wrzucamy zdjęć kartonu po soku. Do metali tworzyw sztucznych wrzucamy karton od soku oraz reklamówkę. Nie wrzucamy baterii. Do szkła, czyli zielonego, wrzucamy słoik i butelkę po piwie. Nie wrzucamy lustra i okularów. Do resztkowych, czyli do czarnego, wrzucamy kości i skarpety. Nie wrzucamy żarówek i baterii.
Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak dbam o planetę. Staram się być weganką, ponieważ wytwórnia mięsa zużywa do tego bardzo dużo wody i naraża zwierzęta na cierpienie. Dlatego ja staram się jeść rośliny, bo to dobrze wpływa na nasz organizm i na naszą planetę oraz segreguje śmieci. Oraz, żeby zużywać mniej wody, kąpię się pod prysznicem, a nie w wannie. Zachęcam Was również do dbania o naszą planetę.
Jakieś cztery lata temu przestaliśmy kupować wodę w plastikowych butelkach. Przez ten czas nie przynieśliśmy do domu prawie dwóch tysięcy sztuk o łącznej wadze około trzech ton. Właśnie w ten sposób dbamy o naszą planetę. Według mnie warto zmieniać plastikowe butelki na te wielokrotnego użytku. W sklepach znajdziemy wiele modeli o różnych kolorach, kształtach, pojemnościach oraz z różnorodnych materiałów. Zachęcam do zrezygnowania z plastikowych butelek, bo naprawdę warto.
Ja, Karol, staram się codziennie dbać o naszą planetę. Na zakupy chodzę z płóciennymi torbami, piję wodę z butelki z filtrem, używam papierowych słomek do picia, segreguję śmieci oddzielnie, wrzucam papier, plastik i szkło, zużyte baterie odnoszę do specjalnych pojemników dla nich przeznaczonych, myję włosy ekologicznym szamponem w kostce, do kąpieli używam mydła zamiast żelu pod prysznic oraz papierowych patyczków do uszu. Ubranie, z których wyrosłem, oddaję osobom potrzebującym lub rodzinie. Pamiętajmy, najważniejsza jest świadomość problemu. Kiedy w końcu przejrzymy na oczy, może opamiętamy się i zaczniemy działać.